Dzień dobry, czternasta czterdzieści pięć, sześć tysięcy kroków, ale to nieważne, bo ja w sumie od rana walczę. Najpierw e, e, sklepy z częściami do, e, do wody, z, więc skompletowałem sobie całą instalację wodną razy dwa na dwóch różnych systemach. Jedno najwyżej, e, jeśli mi się nie spodoba, to odeślę. Byłem też w marketach budowlanych, kupiłem panele winylowe, jakieś tam rzeczy, które mi brakowały, jakieś tam śrubki, lakier ten jachtowy, bo już mi się skończył i jakieś takie inne pierdółki. Wybrałem panele winylowe, zobaczymy, czy one się sprawdzą. Długo się namyślałem, czy kupować te grube na klik, ale one mają cztery milimetry, czyli już troszkę, no, to jest, to ta różnica mogłaby, że tak powiem, być. Natomiast one ważyłyby sześćdziesiąt kilogramów, więc wrzucić sześćdziesiąt kilogramów na busa, no to tak średnio. Te będą ważyć dwadzieścia dwa kilogramy, więc, bo są cienkie, półtorej milimetra tylko, więc yy, no, pod tym względem spoko. No i wygrała też cena, więc yy, plus, wziąłem plusy, minusy, no i, i tak wyszło. Co tutaj się jeszcze dzisiaj dzieje? Myję tutaj pod spodem, bo jest tam jakiś podciek, coś tam zaciek i mechanik nie może też ustalić, skąd to jest. Ja też nie ustaliłem, więc jak umyję, to może będzie łatwiej. <clears throat> Z przodu koło lewe. Chcę tam do zacisku się dobrać, bo ten zacisk coś tam mógłby być lepszy i tutaj z tej strony też ręczny mógłby być lepszy, więc dzisiaj też taka mechanika, oleje, filtry. Nie wiem, czy mi się coś uda dzisiaj zrobić. Może te panele bym powklejał, powkręcał tutaj ten, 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 ten z tyłu, gimbal do góry. Tam z tyłu i ten na dole może bym oblepił. I chyba dzisiaj tyle będzie. Jeśli panele położę, to by był sukces ogromny, bo mamy już późną godzinę, zaraz muszę z dzieciakiem zostać i to tak o. Cały dzień w ganianiu, w załatwianiu jakichś rzeczy, a roboty tak nic jeszcze praktycznie nie zrobione. No ale dużo też jest takiej właśnie roboty dookoła. Samo skompletowanie tej instalacji wodnej trwało chyba z dwie godziny, więc to tak człowiek siedzi, taka złączka, taka, jak to, to włączyć, złączyć i tak dalej. Tutaj do kranowej instalacji, tutaj do tego, tu jedna, druga, tu trzy ósme, to, to oj. Dobra, zobaczymy, co się uda zrobić. Ha, jak zwykle, ciemność widać. dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem, czternaście tysięcy trzysta dziesięć kroków. Jeszcze tylko śmieci wystawiłem. Ale tak to ogólnie w busie coś się zmieniło. Yy, prąd poproszę.
Nic się nie zmieniło, poza tym, że z powrotem zostawiłem gratami, które jutro z rana znowu wyciągam w deski i tak dalej. Tam daleko są panele. Jedyne co robiłem, to brudna robota pod spodem. Koło jedne. E, okazało się, że tam nasi, tam, e, nasi byli niedawno. E, wymienili szczęki, ale nie ustawili dobrze i dlatego słabo ten ręczny tam z tamtej strony był. E, z przodu standard, czyli <clears throat> po prostu auto zbyt długo stało i prowadnice e, tam już stanęły dęba. <laughs> Trzeba było je wybić, dobrze tam wyczyścić tą korozję, ale już są wżery na tym, tym, więc muszę to wymienić. Albo same prowadnice, albo wymienić zacisk. Na razie to będzie działało, ale to raczej tylko tak do powiedzmy zimy, bo potem pewnie to się znowu skutwaci. Wymieniony filtr kabinowy, klimatyzacja odgrzybiona, filtr powietrza, jeszcze mi został filtr paliwa, no i olej. No, taka brudna robota u mechanika. Dobra, zapalam trochę, cofam i widzimy się jutro, wtorek. Ciach. I mamy środę, dzień dobry bardzo, jedenasta piętnaście, tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć kroków. Trochę później zaczynam, mimo że chciałem zacząć wcześniej, ale robota mnie <laughs> znalazła od rana. Wieczorem też będę musiał się robotą zająć, więc będzie trzeba wcześniej skończyć. Co na dzisiaj? Plan na dzisiaj panele położyć, więc muszę ze wszystkim, co wczoraj wieczorem wsadziłem, stąd wyjechać, ten panel zawiesić, ten chociażby wstępnie przykręcić. I w sumie na razie chyba na dzisiaj to taki ambitniejszy plan tyle. Czekam cały czas na jedną nitonakrętkę, żeby przykręcić stelaż i żeby móc też robić. Może dzisiaj przyjdzie też już woda, więc sobie przynajmniej rozłożę. Zobaczę, jeśli starczy ogólnie czasu. Zobaczymy, jak mi pójdzie z tymi panelami. Mam nadzieję, że pójdzie sprawnie i szybko. Muszę tutaj wszystko uprzątnąć, poodkurzać ładnie tą podłogę, żeby wszystko się dobrze przylepiło. Do roboty. Kończymy. dwudziesta pierwsza zero siedem, osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt kroków, ale byłem też w robocie. Z godzinę mnie nie było teraz. No, godziny dwadzieścia minut. No i opieka nad dzieciakiem. Ogólnie coś tam jeszcze przy domu. I panele położone, ale nie położone te panele boczne. Więc taka robota, ale też panele nie do końca, bo tam jeszcze pod szafą został kawałek. No i tutaj jeszcze podłoga jest do położenia.
Tutaj, tutaj pod nogami. Ale już mi się nie chce. Może nawet nie tyle, że mi się nie chce, tylko po prostu łeb mnie boli. A chcę wam też dzisiaj jeszcze jakiś film puścić, więc idę to jeszcze zmontować, wrzucić, zuploadować i tak dalej. Dobra, środa, kończymy z takim stanem. Ciach. Dzień dobry w czwartek, chyba czwartek, <laughs> dziewiąta pięćdziesiąt, tysiąc siedemnaście kroków. Auto trochę w innym miejscu, bo jak zaparkuję wieczorem, to tutaj mam po prostu cień przez jakiś czas i auto jest nienagrzane. Co prawda słońce mnie tam zaraz będzie gonić, ale to jeszcze tak z dwie godzinki, może półtorej mam. Co dzisiaj? Dzisiaj dokończę te panele, pozawieszam, mam nadzieję, te boki, oblepię boki i mam nadzieję, że przyjdzie dzisiaj nito nakrętka, <laughs> na którą tak czekam. Będę mógł stelaż zacząć robić oraz tam na tamtym nadkolu ta truma i cała woda. Mam nadzieję to dzisiaj też tam już powiesić. Przyszły mi dwa rodzaje systemu jakby do wody. Jeden to jest taki, jak już robiłem, na złączkach te, te, tak zwanych tekalanu i przewodach poli, poliesterowych, poliesterowych, jakoś jest jakiś taki, taki niebieski wąż. Do, do pneumatyki jest, ale do wody też się nadaje. Natomiast te łącz, złączki słyszałem, mi się nie, nie zdarzyło, że one potrafią tam z czasem trochę coś tam gdzieś puszczać, gdzieś trzeba to poprawić, ale to jest jeszcze taka szybko złączka, włóż, wyłóż, wyciągnij. Oraz mam drugi system taki na paksie skręcanym. <laughs> Taki domowy, wiecie, tak jak grzejniki się skręca, na szesnastkę. Natomiast ten system na paksie wyszedł prawie ponad dwieście złotych, a ten na Tekalanie sto dwadzieścia jakoś, sto czterdzieści. Chociaż to, tam do Tekalanu akurat miałem jeszcze trzy złączki, takie po drogie akurat po dziesięć złotych, więc summa summarum tak dwieście dwadzieścia kontra sto sześćdziesiąt, coś, coś takiego mniej więcej. <clears throat> Nieduża różnica, natomiast no zastanawiam się jeszcze, <laughs> co z tym zrobić. Dobra, nie gadam tyle, trzeba robić. dziewiętnasta w czwartek, sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt kroków. Z takim stanem kończymy. Tutaj zrobione panele.
Tutaj zrobiona listwa, zrobiony panel. Tutaj z boku, jak widzicie, też jest panel. Tam pod szafką zrobiony panel. No i tutaj już rozkminy z wodą i ze wszystkim. Jeszcze trumę muszę sprzątnąć. Ale zaczyna to już jakoś wyglądać. Coś tutaj się zaczyna tworzyć i myślę, że coś, coś z tego będzie. Dobra. Tyle na czwartek. Kończymy. Ciach. Zaczynamy nowy dzień, piąteczek, dziewiąta zero osiem, czterysta siedemdziesiąt siedem kroków. Otwieramy. Żeby trochę przewiewów zrobić. Prąd, cyk, cyk. Wentylatorek, cyk. I do góry trochę. I światełko. Dobra. Co dzisiaj? Dzisiaj mam nadzieję, że tutaj <clears throat> będzie cała konstrukcja łóżka i łóżka. <laughs> Ale też, że będzie woda dokończona, przynajmniej w tej części tutaj garażowej, <clears throat> żeby tutaj już za bardzo nie włazić, nie wczołgiwać się i tak dalej. Poza chyba jeszcze zbiornikiem, chociaż może i zbiornik by tutaj jakoś trafił, chociaż nie mam go chyba jak zamocować. Yy, chyba nie mam tych obejm, ale to muszę sprawdzić jeszcze. Yy, truma chcę, żeby tutaj już siedziała. Yy, ściana chcę, żeby dzisiaj tutaj była, ale o, yy, coś było docięte, potem był o, kątownik i trzeba jeszcze kawałek dociąć. Yy, I wezmę się za łazienkę. W sensie wkleję zbio-, yy, ten brodzik na pewno, rury odpływowe. No i tutaj zacznę już chyba ścianę zabudowy, żeby tutaj to potem wszystko okleić. Zobaczymy, jak to dzisiaj się wszystko uda poukładać, jak to zacznie mi wychodzić. Dobra, do roboty się biorę. No i piątek kończymy, dwudziesta pierwsza trzydzieści, dziesięć tysięcy osiemset trzydzieści siedem kroków. Dzisiaj cały dzień, praktycznie cały dzień jestem tutaj. Byłem tylko w paczkomacie i na chwilkę po wodę w Biedrze. Dosłownie pół godziny. Ale co? Mamy wodę, mamy troszkę prądu porobione. Tutaj mamy skrzynkę bezpieczników taką sześciorzędową, czy jak to nazwać. Mamy na stałe zamontowaną trumę. Tam jeszcze pozostała mi woda do trumy podłączenie. Muszę się wywiercić z tym spustem wody. Jednym i drugim, od ciepłej i od zimnej. Tutaj już też wszystko złożone. Tutaj zbiornik przymocowany, zrobiona rurka, filtr założony. Trochę mi się nie, nie podoba ta obejma, która tam jest. To jest taki homemade. Metalowa <laughs> obejma z taką parcianą opaską. Jest to tymczasowe, natomiast trzyma się to bardzo mocno, ale chciałbym to jakoś inaczej zrobić, żeby to miało ręce i nogi, bo po prostu nie mogę zdzierżyć, jak to wygląda. O tak.
Rama łóżka, jak widzicie, są już dwie belki. Skorwa też. Z tej strony niestety już zrobiłem sobie materiał, no i do, trudno, będzie na wierzchu. Tutaj natomiast <laughs> ten skobel, czy tam jak to nazwać, ten zaczep od skorwy jest schowany. Tutaj też już wyłożony materiałem, <clears throat> przyłożony ten bok, który jeszcze będzie oczywiście odtapicerowany, ale już go sobie, że tak powiem, wstępnie przykręciłem. Może nawet na pierwszy <laughs> wyjazd będzie tak jechał, jak żona nie wybierze materiału, to tak, tak po prostu pojedzie. Wczoraj jeszcze tego nie widzieliście, ale wczoraj jeszcze przykręciłem o dwudziestej drugiej chyba przyszedłem sobie i przykręciłem sobie ten bok. Tak po prostu z nudów, nie? Cały czas człowiek buduje tego kampera. Deseczki, deseczki były już wyciągnięte dzisiaj, przyłożone. Ile ich potrzeba na każdą, na każdy rząd i ile mi będzie potrzeba tutaj na łóżko górne. Już Wam mogę zdradzić, że tutaj będzie drugie łóżko, tylko nie piętrowe tak, tylko po prostu tak. Wydaje mi się, że tutaj po prostu lepiej będzie zrobić półki tutaj oraz lepiej będzie po prostu mieć przestrzeń nad głową taką, a tylko nad nogami mieć, że tak powiem, przestrzeń, na której będzie łóżko. A gdyby kiedyś coś człowiekowi wpadło, to można taką konstrukcję zrobić po drugiej stronie i też zrobić piętrowe łóżko dwuosobowe. Na razie to będzie jednoosobowe z tej strony. Czy, czy tu jest mało miejsca? Otóż zdziwilibyście się, bo tu jest od drzwi do tej ściany jest sto sześćdziesiąt centymetrów. Zamówiłem taki materac sto sześćdziesiąt centymetrów i mam nadzieję, że wejdzie. Samo łóżko będzie trochę tam krótsze oczywiście, yy, około stu pięćdziesięciu centymetrów, ale tam trochę jakąś yy, położę jakiś kawałek yy, <clears throat> płyty, jakiejś sklejki, yy, dziesiątki czy dwunastki wyciętej tam w taki ten i też tam będzie można, może nie ciężarem ciała czy, czy coś, ale też będzie można, nie wiem, poduszkę tak po prostu, żeby poduszka na przykład nie spadała, nie? Tutaj też trochę porobione w tej szafie, yy, przyłoż-, już nie przyłożona, tylko przykręcona, przynajmniej na, na razie na dwa wkręty, yy, bo jeszcze nie wiedziałem, czy ją nie będę wyciągał i jeszcze się na, nadal zastanawiam, bo troszkę mi tutaj pręży ten, yy, no dobrze by było to troszkę podciąć, ale zobaczymy. Tutaj wywiercona jeszcze dziura. Yy, z elektryką trochę, yy, przenośny klimatyzator dzisiaj cały dzień chodził, zużył trzy pojemniki wody. Ja nie wiem, jak on to robi, że on po prostu tak... To jest bardziej nawilżacz chyba nie, <laughs> niż klimatyzator. No, no nie daje rady, no musiałoby ich tutaj być takich, nie wiem, z dziesięć dwadzieścia, żeby dało radę dzisiaj, ale dzisiaj było gorąco. Dobra, kończymy piątek w takim etapie, za długo gadam. Ciech.
Ej, bo ja tu jestem już dłuższy czas. jedenasta pięćdziesiąt dwa, dwa tysiące kroków. Jestem tu z godzinę, może... No, tak, może ponad. Eee, tu co udało mi się już zrobić? Eee, już mnie słońce tutaj dogania. Tam truma już jest, poprzewiercane są te otwory spustowe i tam już jest zimna woda podłączona. Chociaż nie wiem, czy jeszcze nie będę stosował tam kolanka, bo trochę ten, trochę ten przewód mi się tak wygina, nie tak jak bym chciał. Tutaj ściana poprawiona, wycięta i już przykręcona. Jeszcze jedna śrubka mi tam została. I tutaj już zlew przymierzałem. Odpływ <clears throat> poprowadzony i wywiercona dziura w brodziku i tam też już odpływ w dół zrobiony. W sensie na razie wiszą po prostu te rury, które stosuję od pralek czy tam zmywarek dziewiętnaście milimetrów. Do odprowadzenia wody, ok, no oczywiście do zlewu coś grubszego, bo to by się przypychało. No ale tutaj to co? Co tam z, z umywalki albo z prysznica trochę tam, nie wiem, brudu, piachu, raczej nic tutaj się poważniejszego nie wrzuca. Dobra, zobaczymy co dzisiaj, jaki dzisiaj będzie plan. Dzisiaj jest plan, muszę jechać do marketu budowlanego i kupić trochę tych tuneli na elektrykę, tylko takich grubszych, większych, bo tutaj na tej listwie właśnie dość dużo musi mi tutaj iść i przewodów, i wody, i gaz. Coś na pewno będzie osobno musiało lecieć, chyba woda. Gaz i elektryka polecą w przewodzie. Tutaj już idą do przewody, muszą iść do lodówki, ale będą tutaj też szły przewody do trumy. Trochę jest tych kabelków. Yy, właśnie sobie rozłożę, sobie przypomniałem. Zobaczę, jak, ile muszę przedłużyć kable, bo coś mi się wydaje, że sporo. Dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj też już jakoś tutaj łóżko, przynajmniej jego zabudowa częściowo powstanie. Albo przynajmniej zrobię wszystko, co tutaj pod spodem mam zrobić i na tym etapie bym przynajmniej zakończył. Się rozgadałem za długo. dziewiętnasta trzydzieści dziewięć, kończymy osiem tysięcy osiemdziesiąt dwa kroki i dzisiaj jest ten dzień, kiedy coś, coś nie idzie i mało roboty i tak dalej. Tutaj przymiarki były, rozkminy, jak to ma iść. Na odwrót zlew mi by teraz wyszedł najlepiej, bo na odwrót drzwi są. Oczywiście on nie jest lewo, lewo, prawo, on musi być tu, chyba że go zrobię tu, ale to no, takie są kombinacje. Tutaj ta ściana trochę się wygina, trochę się nie wygina, ta sklejka. E, tutaj już niedużo dojdzie, tutaj znowu będzie dziura, takie tam, ten blat nie może tak wystawać, za dużo łazienki zabiera, no i takie różne rozkminy. W sklepie byłem, czterdzieści minut by było w jedną i w drugą stronę, jeszcze żona mnie wysłała po to, po tamto i już summa summarum dwie godziny po sklepach. Dobra, listwy przynajmniej przykręcone i trochę już elektroni-, elektryka po, elektronika, elektryka poukładana, ale jeszcze tutaj dużo kabli idzie do trumy, jeszcze dwa przewody, trzy jeszcze, trzy przewody, jeden czterożyłowy, jeden trzyżyłowy, nie, jeden pięciożyłowy i jeszcze zasilanie plus minus z dwanaście woltów. Zasilanie tu akurat sobie stąd wezmę, tutaj będę miał skrzyn do bezpieczników. Ale tutaj jeszcze to po listwie, po łóżku, jeszcze tutaj, tu, tutaj gdzie wychodzą o te wszystkie kable, to też tutaj muszę wyjść gdzieś o tu. Tutaj chcę jakiś panel, coś, coś, nie wiem jeszcze. Tak myślę ciągle. Więcej jest myślenia niż roboty, a tutaj trzeba już zaraz skończyć, a tutaj jakoś to się nie może złożyć w całość. <laughs> Dobra, kończymy. Sobotę. Ciach. No i mamy niedzielę. czternasta czterdzieści cztery, ale jestem tutaj już właśnie dziś od czternastej, trochę sobie tutaj działałem z kabelkami. Patrzyłem sobie, które kable gdzie tam jeszcze mają lecieć, ile ich jeszcze potrzebuję i tutaj jak tutaj sztukować, bo niestety musi to być sztukowane, przynajmniej do tej trumy, bo mam po prostu kable za daleko. Rozłożyłem sobie też tutaj na takie niedzielne składanie szafeczkę. Muszę ją poskładać. Mam nadzieję, że to dzisiaj się uda oraz dzisiaj też coś, nie wiem, brodzik wkleję, ścianę przykręcę, coś może właśnie te kable po, poukładam, jakieś takie rzeczy. Mam nadzieję, że to by się dzisiaj udało. I muszę przymierzyć gazbank, gdzie on będzie wypadał i ile potrzebuję rurek i tak dalej, żeby to jeszcze zdążyć zamówić i no potem w ciągu tygodnia zainstalować. <clears throat> Dokupiona też dzisiaj trochę zakupów porobione. Obrotnica, jakieś listwy te do zasłon, materiały wybierane, jakieś tapety, jakieś takie różne rzeczy, bo jeszcze niektórych rzeczy brakuje. Dobra, działam, nie gadam. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepszy dzień niż wczoraj. <laughs> No i kończymy niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej dwadzieścia trzy, sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa kroki, szafka złożona, kuchenna, z szufladami, oczywiście ona jest na odwrót teraz po-, położona, bo robiłem tutaj jeszcze silikon na dole, żeby jak się coś zaleje, to żeby nie było problemu. Tutaj jest wyrżnięta dziura, nie wiem, czy ją widzicie, na płytę gazową.
Co tu jeszcze udało mi się zrobić? Przywiesiłem lampki, tylko nie wiem, czy jeszcze działają, bo nie mam tutaj prądu, bo prąd muszę mieć o tutaj. No i co jeszcze zrobiłem? A, oblepiłem te dwa słupki, które będą przy łóżku. Oblepiłem je z tego względu, bo jak się je kopnie, to zawsze trochę będzie mniej boleć. <laughs> Poza tym no, przy pościeli i tak dalej to trochę takie milsze będą. Tak to wyszło. Gdzie jest łączenie? W tym świetle to pewnie nie widzicie, ale ono jest tutaj. Chociaż nie, no w tym świetle troszkę może widać taką delikatnie. Chociaż powiem wam, że wiecie, co najbardziej widzicie? Ołówek. <laughs> Tam na przykład go nie widać, bo było chyba kawałek docięte. A tutaj po prostu ołówek widać. Tu jest i tam jest. No i yy, poprowadzone tutaj do bezpieczników też zasilanie do trumy na dwanaście woltów. I dzisiaj chyba tyle. Yy, przymierzyłem tutaj różne rzeczy jeszcze oczywiście. Yy, rozpisałem sobie, porozkładałem sobie całą instalację gazową, co do czego mam, co jak idzie. Oczywiście mi się nic nie zgadza. Przyłożyłem lodówkę, tak mniej więcej to będzie stało. Tutaj będzie taka pusta przestrzeń, którą będzie trzeba wypełnić, w sensie tutaj będzie po prostu szafka, a gazbank właśnie będzie stał chyba tutaj w garażu, żeby można było więcej szafek zrobić. I tutaj będzie też szafeczka na chyba kosz i to, co jest zwykle pod zlewem. <laughs> Dobra, kończymy niedzielę. Ciach.